Drugi konkurs to jest konkurs ufundowany przez Michała Szczegota.
A, Lawyu, tak?
Nagroda. Macie namiot, dokładnie, lawyu, uszyte przez Michała. Nie wiem, czy znacie Michała, jego wyroby, czy nie. Michał jest nożownikiem także. Też robi, robi też namioty i plecaki, ufundował namiot do lasu. To jest drugi konkurs. Oba są równocześnie robione. I tak, macie wybudować, momencik, macie wybudować schronienie w ciągu godziny.
A trzeci ten?
Naturalne oczywiście, bez użycia tarpów i śpiworów, to jest momentalna dyskwalifikacja. Z samych naturalnych rzeczy, czyli szałasy, gałęzi drewna i tak dalej. Możecie, no może nie wytnimy całego lasu, ale możecie używać tego, co jest dookoła. I tak, będzie oceniana wytrzymałość, funkcjonalność, czyli wiadomo, ma chronić przed deszczem, przed wiatrem, yy, ogólny fason i jakość wykonania, czyli po prostu to nie ma być narzucony hałda pokrzyw i gałęzi, tylko ma to jakoś wyglądać tak, żeby po prostu naprawdę było to konkretne. No i ma być wytrzymały, to, to przede wszystkim po prostu wytrzymały i funkcjonalny. I też godzina. Nagrody konkretne, więc zapraszam do siebie na zapisy wszystkich, wszystkich chętnych.
Ja na namiot bym się zapisał.
Dobrze. O kurwa, ochraniacz.
Pan ochraniacz. Eee, tak.
Czekaj, jest Marek.
Słuchajcie panowie, znaczy tutaj pierwsza rzecz, to ja bym zaprosił z latarką tutaj, tak? Ja bym chciał, żebyście zwrócili uwagę na to, że jest związane tym, co ten, drugie miejsce zająłem w tym, e, jak, gdzie jest ten mój cholera?
Od chmury.
E, no, to użyłem tego sznurka, który wtedy uplotłem i wtedy,
Dobrze.
Ale ręcznie pleciony jest własnoręcznie, tak?
o, tu jest to, to z tego zestawu, nie?
No i git.
Bo to ocenialiście, ja go po prostu zubożyłem i tu jest, nie, widzicie ta liana?
Okej.
E, dobra, o!
Proszę nam zademonstrować, jak pan leży w schronieniu.
Już, już demonstruję.
Proszę się do niego komisyjnie wpierdolić.
Właśnie, bo to też się...
Pierdalam się, pierdalam się komisyjnie.
Czy jest odpowiednia wyściółka?
Wiecie co, wyściółka tu jest taka, przyznam się taka se, nie będę ściemniał.
No, no.
E, ale jest tak. O!
Dmuchaj.
O kurde, myślałem, że jest krótsze.
Włas.
W las.
Włas, i, a tu jeszcze się wymoszczę. O! I dobra, i jestem.
Zaświećcie mu tam, zaświećcie mu tam.
Okej.
Dobra, jesteś.
Jestem, od razu mówię. A, widać, tak?
Tak.
Latareczka tutaj.
Od ale, ale, ja, ja to generalnie do, do embrionalnej pozycji wy, wy tego.
Helmut, przyświeć tutaj, jak pan wygląda.
Czekaj, bo na razie znaleźliśmy dziurę w dachu.
A tu dotykam cię za dupę?
Tak, dotykasz mnie za dupę.
A to były nogi, dobra. Widzimy wszystko.
Tak.
Dobrze.
Dobra, czy, czy już, tak? Dobra.
Dobra, dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.
Ach.
A! Buty mi spadają!
Opłata klimatyczna.
Klimatyczna, dobrze.
Dobra, i jeszcze poczekaj, jeszcze, jeszcze ja sprawdzę tam.
Wytrzymałość,
Wichura.
O, takich wichur nie ma, nie? Jednopunktowo, że ten.
No, na Mazurach jest biały szkwał, sorry.
A może niedźwiedź.
Dobra, ale takie, że tylko w jednym miejscu mojta?
ale się trzyma.
<laughs>
Mo- może jakiś pedał chcecie wygonić z tego?
Plus dwa, to?
Tak.
Tak, materiały.
Ale dobra, ja już zaraz będziemy
Dobra.
Jest, jest wzmocnienie, chciałem wam zwrócić uwagę, że jest
robić naradę mistrzów.
Chodźmy, chodźmy do...
wzmocnienie konstrukcji, które idzie w poprzek.
Poczekaj, ja jeszcze tutaj...
Tak, widzieliśmy, jak robiłeś, tak.
Co jeszcze chcesz dodać do niego?
Nie, właściwie nic. Tu nie ma co dodawać. Już jest i tak zniszczony, nie? On jest, ja od razu mówię, tutaj to nie jest tak, że on, on miał być...
Czym się kierowałeś, jak go budowałeś?
Już mówię, to była taka kwestia, że stwierdziłem, że w godzinę nie jestem w stanie zrobić tak, żeby był szczelny, taki szczelny, szczelny, więc postawiłem na taki e, przepływ burzliwy, to znaczy, że krople będą spadały i one, to nie jest tak, że gdzieś kropla trafi na coś, nie?
Mhm.
Mhm.
E, I nie, nie postawiłem na to, że wyjdę kompletnie z niego suchy, ale że liczyłem też na to, że deszcz sklapnie dużo rzeczy, nie? E,
Rozumiem, czyli wpadnie na ten listek, tu może być dziura, ale jasne.
Spadnie na ten listek i, i potem li, deszcz to uładzi i powinno się w pewnym zakresie uratować mnie przed takim kompletnym przemoknięciem, które może spowodować wyziębienie. Nie? To jest pewne ograniczenie, ograniczenie jakby dostępu do, do, do warunków, natomiast też od zimna ja jestem dosyć dobrze otulony w te wszystkie roślinki tam.
Wyziębienie.
Tak.
Bo na...
E...
jeszcze tam mówiłeś, że słabo jest z wyściółką, ale co jest na wyściółce?
To to też to.
Na wyściółce, <laughs> ja wam powiem, co zrobiłem. Ja po prostu pozaginałem te gałęzie, które są tutaj, pozaginałem to do, do środka. Nie?
Czyli tak naprawdę trząchanie powinno być w momencie, gdy jesteś w środku, wtedy by było się
Mhm.
Gdybyś miał, gdybyś miał,
mniej.
Teoretycznie tak.
gdybyś miał pięć godzin na zbudowanie, to co byś zrobił lepiej?
Wiesz co, yy, żertki, bo tu jest tak, że nie miałem czasu, żeby żertki poszukać.
Mhm.
Nie, bo zobaczcie, że tu jest tak, że no teraz to już się... No, mogę go rozebrać, tak?
Tak, tak.
Tak, teraz już tak.
Słuchajcie, tutaj są...
Teraz to już nawet musisz.
No teraz to już nawet muszę. Tutaj jest żertka, tu jest żertka, tu jest żertka, a byłoby żertka, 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 żertka. Po prostu bym wyciął i potem bym zrobił przeplatankę z gałęzi. No na to nie miałem absolutnie czasu i...
No rozumiem.
Bo, yy, no nie zrobiłbym tego po prostu w tym...
Okej.
Najwyżej jedną ścianę zrobię, najwyżej w godzinę, nie? No.
Nie mam więcej.
Dziękujemy.
Proszę uprzejmie.
Taki, żeby zrobić bardzo duży spadek, bo nawet kiedy będzie nieszczelny od wiatru, to y, będzie w nim dość sucho.
No.
Mhm.
Ale że nie miałem wystarczająco dużo czasu, żeby zrobić przeplatankę i jakieś dobre warstwy, no to y, zrobiłem go na łamankę, czyli
Fajnie.
Proszę się tam zainstalować.
jest y, cały... Czekaj, wlezę tam.
Czy wyspałbyś się w nim?
Myślę, że mogę dzisiaj nawet wyspać.
Ale czy byś się nie wyspał?
No?
Jasne. Na embrionka, tak?
No, no kawał chłopa ze mnie, ale nie jest źle.
Ty wlazł tam skubany. No, jestem pod wrażeniem. Zmieściłeś się.
No.
Ty, no.
Ale należąco się zmieścił tutaj.
E...
No, no należąco, ale się zmieścił.
No tak na boczek.
Dobra.
Na boczek.
I tak.
No tutaj jest taka ćwiara zrobiona, co nie?
Mhm, mhm.
O, sprytne.
Dołek.
No, solidność jest.
Solidność jest. Wykorzystał drzewo, które stoi.
Tak, zrobiłem, najpierw położyłem.
I zauważcie, jak poukładał liście. Wszystkie liście robią
O, ale popatrz,
Wszystko w dół.
tak, że to wszystko będzie spływało.
czegocik.
Cicho, to jest analiza później. Na razie sobie myślisz, wiesz, nie gadasz.
Um, do... To tak, najpierw zrobiłem y, dolną partię, z taką całkiem dolną, z jakichś gęstszych plus pałka wodna, ale stwierdziłem, że jej wystarczająco dużo nie uzbieram.
Mhm.
A na koniec zostawiłem sobie te, które tutaj mogę ułamać y, na górze.
No to jest złamana gałąź, to tutaj...
Y, one to przycisnęły, plus liście się w taki sposób ułożyły, że no to będzie dość suche.
No ja trząchałem tutaj, wiesz.
Tak samo wybrałem położenie, że to sobie będzie wszystko tam spływało, nie będę mógł, bo tutaj wokół tego drzewa jest taka wysepka.
Będziesz mógł, bo zrobiłeś się na dole. Czyli wszystko, co będzie ci spływało z górki, będzie ci moczyło tyłek.
Ale zobacz, że tutaj...
Czegocik, widzisz?
Ale zobacz, że tutaj jest tak, że tu jest węższy kanał, znaczy niższy.
Wszystko, co tędy będzie płynęło, no. Ale nie ma kanału wykopanego. Stąd jak ci tu nasikam, to wszystko będziesz miał w sypialni. No taka prawda.
I tutaj też jest trochę niżej.
No a tu?
Bo wiesz, wokół drzewa, tam gdzie są korzenie, było trochę lepiej obudowane.
No okej. Czyli przekonałeś mnie, no ale niech, niech będzie.
Gdybyś miał, gdybyś miał pięć godzin na, na zbudowanie szałasu, co byś poprawił w nim?
Yy, dodałbym yy, na pewno konstrukcyjnie więcej lian, bo tutaj jest du- dość dużo lian yy, poprzeplatanych.
Mhm.
I zrobiłbym najpierw pałkę wodną na całości, ewentualnie jakieś tam pojedyncze sobie krzaczki
Dobrze.
Mhm.
układane od dołu do samej góry. Potem na to by poszła jeszcze raz lia- liana, no i łamanka.
Okej, dobra.
Dobra, dziękujemy bardzo.
Do zobaczenia.
Idziemy do następnego.
I tak, to jest y, szałas zrobiony z rzeczy, które znaleźliśmy naokoło.
Mhm.
I chroni od wiatru, od wody
Być może.
w osiemdziesięciu procentach.
Mhm.
Okej.
Mogę tak powiedzieć.
No dobra. Sorry.
Jest spora warstwa liści. Mamy nawet drzwi.
Mhm.
O. Uwaga.
Na przyszłość mam do ciebie jedną radę. Jak masz gałęzie tak poustawiane, to ci nie będzie chroniło. Wszystkie gałęzie zawsze układaj w dół. Bo będzie spływać po liściach. Ale to tylko taka uwaga.
No dobra, niech prezentuje, no.
Pokaż tam te drzwi.
Tak, pokazuję.
Ostrożnie.
Tak nawet jak nie ma, to są drzwi, się je odsuwa ładnie, przestawia się na bok, się wchodzi.
Można latarkę tutaj do środeczka?
Naturalnie. Przepraszam.
Pokaż nam, jakbyś się tam zalokował, co?
Zainstaluj się tam po prostu.
Zainstaluj się tam.
Usiadłbym sobie tu na przykład i
I
A jakbyś
siedział.
zamknąłbyś drzwi, tak?
chciał się wyspać, to jest dużo miejsca?
No jest, wy- dla mnie wystarczy, robiłem ten namiot
To teraz,
Gdyż robiłeś to
pod siebie.
to teraz zapraszamy jeszcze mamę i tatę do środka.
pod siebie.
Robiłem go pod siebie.
Robiłeś go pod siebie, tak?
Ja się...
Dobra, to siedź teraz, zobaczymy wichurę, czy on wytrzyma wichurę, ok?
Myślę, żebyśmy się zmieścili. Dobra.
Dwie osoby na pewno się zmieszczą tutaj, tak, to fakt.
Dwie osoby jak się zmieszczą, to okej. Wytrzyma.
Wytrzyma wichurę. A powiedz, co ci przyświecało w wyborze miejsca?
Yy, że mogłem szybko tu dobiec i było fajne i miałem dwa drzewa, na których mogłem położyć
Okej.
Okej.
belkę, na której mogłem wspierać
Jasne.
Okay.
wszystkie gałęzie.
A jakbyś miał pięć godzin na niego, to co byś zmienił? Co byś zrobił lepiej?
Yy, lepiej tą konstrukcję, czy więcej patyków tutaj takich wzdłuż.
Mhm.
I wiązalibyśmy górę.
Mhm.
Czyli uszczelniłbyś dach, tak?
Tak, lepiej by więcej gałęzi.
Masz jakąś ściółkę pod tyłkiem, tak żeby nie marznąć?
Eee, nie, gałęzi.
Tak, a co to jest za roślina? A powiedz mi, bushcraftowcu, co to jest za roślina?
Nie, no nie masz.
To jest chmiel.
Brawo.
To co, widzieliśmy chyba wszystko.
Idziemy na naradę mistrzów.
Dajcie nam dziesięć minut, pięć.
Tak jest.
Okej.
Aha, i możesz już rozbierać wszystko, bo to jest jeden z czynników konkursu.
Możesz go rozbierać.
Trzeba rozebrać i pozbyć się wszystkiego, żeby nie zostawić bałaganu.
Mnie zależało, nie?
To zapraszamy uczestników konkursu szałasowego.
Szałasowego.
Za dużo nas, za dużo to nas nie było.
Szałasowego.
Były trzy osoby.
Tak.
To znaczy to co, to ja mam mówić?
Tak. Bo ja mam auto.
Yy, a trzeci uczestnik?
Jest,
Ciężko mi tak, żeby
Jest.
jesteśmy.
tyłem nie stać, co nie?
Dobra.
Nie za coś.
Tu masz migawkę, jak chcesz.
Dobra.
Dobra, to zaczniemy od trzeciego miejsca.
Dokładnie.
Ciebie rozczytać.
Mam auto, sorry.
A, miałem powiedzieć, że Michał nie będzie nic mówił, ma autyzm i się wstydzi.
Yy,
Da, koniecznie.
czekajcie. Czekajcie. Okej.
Ale świeci.
Trzecie miejsce w konkursie o namiot Michała i w konkursie i wieczną chwałę.
I wieczną chwałę.
Dobra.
Eternal Glory and Orgasm.
A więc, down, trzecie miejsce.
No dalej do cholery!
Trzecie miejsce. A gdzie on polazł z tymi nagrodami? No wróć mi tu.
I tytuł wice, wicemistrza.
Co?
Druga wicemistrz.
Trzecie miejsce.
Gryza arbuza.
No chodź tu.
No chodź.
Jebnij mu tym arbuzem, bo zaraz... Jak nie, to ja wezmę mu.
Marek.
Ła!
Brawo!
Helmut! Braliśmy wiele rzeczy pod uwagę, przede wszystkim najważniejsze plusy. Zaczniemy od plusów. To było maskowanie i materiały, czyli wykorzystałeś to, co miałeś pod ręką. Natomiast największymi minusami to była jednak ta ochrona przed deszczem, taka trochę mizerna, mizerna.
No, no jasne.
I cała konstrukcja wydawała nam się nie do końca taka stabilna, pewna.
Stabilna.
Tak, tak.
Ale też plusem była wyściółka. Miałeś, tylko ty miałeś wyściółkę, inni nie mieli wyściółki.
Dokładnie, jako jedyny.
Dobra, pierwszy odfajkowany. Brawo!
Brawo dla Marka.
Gratuluję.
Nagroda za trzecie
O, dziękuję.
Kubeczek od firmy Rockland
miejsce.
Dziękuję, dziękuję.
i komplet naczyń od firmy Rockland.
O! Dziękuję bardzo. A co to tego jeszcze raz?
Kubeczek.
Kubeczek, o, super.
Brawo!
Dziękuję.
Brawo!
Dobrze, że nie hamak. <laughs>
No i tytuł wiecznej chwały. I e, ochrona od bana na rok.
Dokładnie.
Drugie miejsce. To będzie od razu wiadomo, kto ma pierwsze miejsce, co nie?
No, no zawsze wiadomo kiedy.
To może, to może powiedz teraz pierwsze miejsce.
Dobra, pierwsze miejsce. Pierwsze miejsce. Thunder, no, fanfary Thunder.
A, to, tre, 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 tre.
Ta, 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 ta!
Mateusz.
O! Piona, chłopie! Dobrze.
Gratulujemy.
Brawo, gratuluję.
Posłuchaj, Mateusz, dlaczego?
Bęc. Siemianowi klepnij.
Au.
Znaleźliśmy jeden minus. Liście do góry nogami.
Jak następnym razem będziesz robił szałas,
Ty, ale żeście już nie mieli się do czego przypieprzyć. <laughs>
ale posłuchaj, posłuchaj.
No nie mieliśmy, właśnie nie mieliśmy.
Jak masz liście, liście tak jak rosną, no, wiadomo, będzie ci padał deszcz.
Yy, Łukasz, ja wiem, o co chodzi, nie? Ale to... Tak.
Jak je obrócisz, to je poskłada.
Największe plusy, jako jedyny miałeś drzwi porządne. Wiedziałeś, że to jest chmiel.
Porządna konstrukcja, stabilna.
I porządna konstrukcja między dwiema, dwoma e, drzewami, nic nie zniszczyłeś, tak?
Podobało się nam też to, że miałeś bardzo dużo miejsca w, w swoim szałasie.
Dokładnie. Mógłbyś tam wejść ty i tata.
Mogłeś tam swobodnie sobie leżeć i
Tak jest.
No, ja bym się...
ty, i...
Niby, niby robiłeś to, niby to robiłeś dla siebie, pod siebie, tak jak powiedziałeś, natomiast uważamy, że dwie osoby by się tam spokojnie zmieściły.
Ja, by, ja nie mogłem wyjść. Zajebiście.
No może od biedy, ale zmieściłyby się.
Brawo.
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 No, ale to się robi od biedy takie rzeczy właśnie, nie?
Brawo.
Wyska wyskakuj z tym, z tym namiotem.
Dawaj
To
Gdzie on jest?
namiota.
trzymaj, bo, bo namiotu już pod pachu nie wsadziłem.
Aha. <laughs> Dobra, to w międzyczasie Kuba.
Kuba, drugie miejsce.
Drugie miejsce. Yy, chyba to, co zaważyło na między, bo tutaj się wahaliśmy między pierwszym a drugim miejscem, to spanie embrionalne.
Gdybym się musiał zawinąć wokół tego drzewa, to...
Tak, jesteś kawał chłopa, kawał chłopa i te spanie jednak czasami,
No i też to, że złamałeś z góry gałęzie, a to jest, wiesz, w maskowaniu zwraca uwagę na to wszystko, nie?
choć jest to jakaś kreatywność, tak? Bo zrobiłeś po prostu, wymyśliłeś, zrobiłeś, tak? To jest kreatywność.
No powiem tak, obrobiłem się dzisiaj, nie?
E, ale konstrukcja też była solidna, prawda? Oparta na porządnym drzewie.
Tak, bardzo.
No tutaj, tutaj wiesz,
Wodoodporność też jakaś była.
Tu, tu były milimetry, tu były naprawdę milimetry.
milimetry zadecydowały, no. Także brawo!
<laughs>
Brawo!
Brawo.
Piona.
Czekasz nagrody?
Tak.
Nagrody za drugie miejsce.
Proszę bardzo. Hamaczek i zawieszę od firmy Rockland.
Też spanie. Też będziesz miał spanie.
Wiem, o co chodzi.
Gratulacje.
<laughs>
Cieszę się, że nie mam pierwszego miejsca, bo i tak bym tego nie zabrał, tylko dał komuś.
Bo jadąc tutaj, zjeżdżając na ekspresówce ze wzniesienia, wpadliśmy tylnią belką i patrzę.
Rozumiem, czyli już byłeś zaopakowany tutaj.
Tak, a jeszcze kilka rzeczy kupiłem, tak.
Nie ma sprawy.